Już 24 sierpnia zapraszamy na kolejny jarmark Świętego Bartłomieja. Impreza odbędzie się w niedzielę na Starym Mieście w Pasłęku, w dniu odpustu, w kościele pod wezwaniem Świętego Bartłomieja. W programie znajdziecie mnóstwo atrakcji: kiermasz handlowy, przemarsz ulicami miasta, koncerty organowy i muzyki dawnej, gry i zabawy dla dzieci oraz konkurs na przebranie średniowieczne w ramach pikniku historycznego. Rywalizację drużyn z okolicznych gmin, inscenizacje historyczne, pokaz tańca z ogniem oraz niespodziankę na zakończenie jarmarku. Głównym punktem programu będzie bicie rekordu, opasanie jednych z najdłuższych średniowiecznych murów miejskich żywym łańcuchem ludzkim. Organizatorami jarmarku są Towarzystwo Miłośników Pasłęka, Stowarzyszenie Wspierania Aktywności Lokalnej Kuźnia Pruska oraz Zabytkowy Pasłęk. W ramach jarmarku Świętego Bartłomieja odbędzie się piknik historyczny zorganizowany przez Stowarzyszenie Wspierania Aktywności Lokalnej Kuźnia Pruska. Piknik historyczny jest współfinansowany ze środków samorządu województwa warmińsko-mazurskiego.